Cześć, witam was kochani w 18 odcinku. Zagrałem w Voice Planet na Szol 2005, bo odzyskałam to konto. Jest tylko jedna osoba, przed chwilą było 1000. I właśnie. Halo, o, ej, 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 dużo jest. Matko. Dobra, no. No włącz się. O. Kopiuj. Klej. No, poczekajcie.
Jestem.
Super, a ja nagrywam.
A muzyczka leci dalej, widzę.
Ej, dziewczyna Pikachu jest.
No. Wiem.
Leci muzyczka? No czy ja nie słyszę, więc okej.
Dobra.
Klej.
Naprawdę nie słyszysz?
No ja nie słyszę, nie?
Mieliśmy, włączyłam muzyczkę, żeby było nam lepiej. Pozdrawiam 5. Boże! Szol 2005 to stek, pozdrawiam Szol 2006 to kotlecik, pozdrawiam Kociunia, Kociunia 1, 2, 3, 4, 5, 6.
No właśnie, bo... Thanks. Pozdrawiam.
Maćka, już nie będę wymieniała, bo ma strasznie długą nazwę. Dziewczynę Pikachu, Korni 1, 2, 3, 4 i Frankie I coś takiego.
O, i dała mi grafa, no piękna jest, nie? Pozdrawiam Rechlis, nie wiem, Reszlis, coś takiego.
Pomóżcie w levelku.
No, Szolek Olek, a ty jeszcze tego nie dostałeś, wklej, o, proszę. No. Ty dostałaś, ty nie odpowiadasz.
Ja chcę grafa.
Ty, ciebie też, XD. A co nagrywasz?
Pozdrawiam. Pozdrawiam w ogóle Kociunia.
Dziękuję.
Się zmęczyłam.
Dzięki. Dobra, dostanę już pierwszy prezent od Wicki Reszlis.
Rację. Moje mleko się rozpuściło.
Mleko ci się rozpuściło?
Tak.
Umiecie robić takie serduszko, bo ja umiem. Mogę was nauczyć. Lewym przyciskiem daj grafa. No Jula, no dam ci grafa. Lewym przyciskiem Alt i prawą trójką.
Jo.
O, i wychodzi, widzicie? Piękne. No, a co ty chcesz? No dam, a nie, bo ja już dałam przed chwilą. No sorry. A nie, dałam ci jednak.
Komu dałaś?
Tobie. <laughs>
Nie.
No ciesz się, nie? Ciesz. Chyba się przebiorę w jakiś look.
A.
W ogóle, wiecie, jak... O! Dostałam prezent.
A, A. Nie słuchaj muzyki.
Dostałam prezent.
A.
Od Rechlis.
A, A, A.
Jej! Frankenbright! Czyli tą sukienkę ja jej nie zdobyłam, bo nie zdążyłam tego wszystkiego zrobić.
I pozdrawiam teraz, co wyszła Tini. No, chyba mi napisze, bo ona jest też ma.
Wera była? Dobra, to ja pozdrawiam Lechris, nie wiem, jak to się czyta. Szul 2006, czyli ciebie. Szolek Olek, dziewczynę Pikachu, Czu, znaczy Kasia 5052. To ją lubię bardzo i ma VIPa na chyba. No ja też chcę być VIP-em, no ale nie mogę i ma chłopaka, a ja mam w ogóle tego chłopaka, nie? I muszę z nim zerwać, sorry. Zrywam z tobą, ty. Tak. W ogóle jestem uczulona na laktozę ją też, więc to jest straszne.
Dobra, to nie będę.
No ja muszę twoją zobaczyć listę Pikachu normalnie. <clears throat> No ej, no za droga ta lista.
<laughs> Zagrałem.
Za droga, dobra.
Dobra, weź
Robimy listę, bo tak jak zawsze postanowiłam, że codziennie, gdy będą nowe te, będę robiła listy życzeń.
A?
Z nowego topu. Shaking up.
Ale nie słyszysz tego.
Nie, nie słyszę, a co? Powinnam słyszeć?
Days. Tak. Śpiewam.
Ej, o, te spodnie.
Taki, jakiś.
I te buty i teraz bym fajnie wyglądała.
Dobra, to Katy Perry Royal.
Dodaj wszystkie. No i dodałam, nie? Jestem piękna. A te włosy mam. To też bym mogła mieć.
O, coś mi kto napisał.
Kto ci coś napisał?
Jak ktoś będzie niemiły, to nie moja wina. Sorry.
A w ogóle to wiecie o Show 2006 to kotlecik, Show 2005 to stek.
Pozdrawiam.
Jeśli to oglądasz, ja dziękuję za hejta. <laughs> Pierwszy hejt, fajnie.
2 lata.
Ojej! Wymiana?
Mój tata
Czym? No.
kupił, słuchaj sobie, wiesz co, nowy telefon.
No.
Jego dźwięk SMS-a to jest bąk.
Oj, Jula.
I przed chwilą to <laughs> zrobiło na filmie.
Tak, przed chwilą? Muszę zobaczyć Klimka, jakie masz włosy, bo
<laughs>
Klimka ma 11 level. No dobra, spoko. Zgadzam się, ewentualnie mogę się z tobą zamienić.
6 minut nagrywa. Hej, YouTube to powie, no tak nudnie. Powie. Hej, YouTube.
Nikt nie mówi hej YouTube. To jest mi smutne i bardzo was pozdrawiam i przepraszam, że nikt nie mówi hej YouTube. Powiedz hej YouTube. Powiedz hej YouTube. Wow, druga osoba pisze hej YouTube.
Fajnie.
Pięknie. Widzicie, tak trudno napisać H, E, Y albo J, Y, T. Jak już w ogóle napisze ktoś YouTube, no to po prostu kocham. Potrzebuję, jutro kończę zniżkę. Jutro się kończy dziewczynie Pikachu. Nie. Się kończy mi, nie.
No to straszne.
No bardzo.
Dobra, ja się wymieniam z kobietką.
O.
Normalnie, nie. No.
Tak.
I dam jej, kurczę, nie wiem jakie włosy. Te ma. No nie mam jej jakich włosów, no te jej dam, bo te mi nie pasują, no. Wymień.
Hej, YouTube.
Dobra, poczekajcie, aż ona się...
Dobra, ktoś musi pisać hej YouTube.
Ja też już kończę, dobra, papaczki, papa!
Pozdrawiam cię zaraz. Kociu.